Zobacz, jeden z najlepszych pilotów dostępnych na rynku, jeżeli chodzi o piloty do rolet. W tym pilocie znajdziesz przycisk do programowania oraz przycisk góra, stop i dół oraz przyciski, którymi możesz wybrać poszczególne kanały do sterowania. Ten model potrafi obsłużyć aż szesnaście rolet. Tymi przyciskami możesz wybierać kanały, jeżeli chodzi o sterowanie. Przycisk programowania. Naciskając go, możesz zaprogramować dany kanał z daną roletą. Bardzo fajną funkcją jest dodanie w tym pilocie takiej zawieszki, którą montujesz na ścianę. Dzięki niej pilot, zobacz, tutaj ma wejście, może sobie swobodnie wisieć na ścianie. I jeżeli szukasz pilotów do bram albo do rolet lub markiz, czy też żaluzji, odwiedź koniecznie naszą stronę. Na stronie tej znajdziesz wszystkie piloty, na pewno znajdziesz ten pilot, którego szukasz.